W Parku Wschodnim we Wrocławiu pojawiła się ciekawa przestrzeń, a mianowicie chodzi o nowy plac zabaw, który jest bardzo charakterystyczny dla danego miejsca. Możemy tutaj zobaczyć elementy, które zostały w większości przypadków wykonane z drewna. Pojawił się tutaj taki, nazwijmy to, małpi gaj dla najmłodszych, a także miejsce odpoczynku dla rodziców. Także tutaj możemy zobaczyć instrument, który też został wykonany z drewna i na którym, proszę Państwa, można nawet zagrać.
Jesteśmy przyzwyczajeni, że place zabaw to są huśtawki, zjeżdżalnie, ostatnio modne są liny wspinaczkowe. Tu jest taki bardziej naturalistyczny plac zabaw, taki nawiązujący swoim charakterem, materiałami, z których jest wykonany, do tego miejsca, w którym się znajduje, czyli do Parku Wschodniego. To zasługa projektantów, pracowni Kropka. Nawet te wigwamy, tak to nazwijmy, obok których stoimy, no to jest taka roślinność szuwarowa, taka roślinność, ten park słynie z podmakania. Więc tutaj wszystko się zgadza, bliskość Oławki, bliskość ptactwa wodnego.
Park Wschodni jest ciekawym i dość dzikim miejscem. Można tu spotkać wiele zwierząt, nawet sarny i bobry. Dlatego plac zabaw został wykonany zgodnie z wymaganiami ekologów. Znajdzie się tu miejsce dla każdego. Dzieci będą mogły tu biegać i wspinać się, a dorośli w tym czasie odpocząć.
Zabawki są jak najbardziej realne, mamy miejsca, gdzie można się schować, gdzie można biegać, gdzie można... No, wszystko, co oczekujemy od placu zabaw, tutaj jest. Chcieliśmy zlokalizować to blisko ciągów komunikacyjnych, tak żeby mieszkańcy mogli korzystać. Tutaj obok, po naszej prawej stronie powstało osiedle, przy okazji powstał mostek, więc jakby tutaj też spełniamy te warunki.
Wszystkie najważniejsze elementy już zostały zamontowane. Teraz czeka już tylko wykończenie. W najbliższym czasie Zarząd Zieleni Miejskiej posprząta i uporządkuje teren, tak aby już po nowym roku mieszkańcy mogli korzystać z tej przestrzeni.
Plac został odebrany, wszystkie przez ATT Obrzut zostały, przez ATT Obrzut firmę zostały wykonane wszystkie urządzenia, natomiast no jeszcze porządek, no jeszcze na parę elementów musimy poczekać.
Budowa placu zabaw w Parku Wschodnim to koszt ponad 500 tysięcy złotych. Echo24, Nina Jewtuszenko.